Chyba nie ma w naszym kraju bardziej wyczekiwanego serwisu streamingowego od Disney+. Padła konkretna deklaracja dotycząca uruchomienia usługi w naszym kraju. Przy okazji konferencji omawiającej wyniki finansowe Disneya za trzeci kwartał 2021 roku ogłoszono plany rozszerzenia platformy Disney Plus o kolejne kraje. Dowiedzieliśmy się, że z powodu panującej na świecie sytuacji część planu została opóźniona, w tym te dotyczące uruchomienia serwisu w naszej części świata. W konsekwencji datę premiery przesunięto z końca 2021 roku na, no właśnie, na kiedy? Marta Szafrańska, która odpowiada za komunikację Disneya w naszym regionie, przekazała, że Disney Plus zadebiutuje w Polsce latem 2022 roku. Czekacie? Unia Europejska planuje stworzyć prawo, które zmusi producentów do stosowania jednego rodzaju ładowarki. Reuters donosi, że już w przyszłym miesiącu Komisja Europejska przedstawi przepisy dotyczące jednej wspólnej ładowarki dla wszystkich urządzeń elektronicznych, które będą obowiązywały we wszystkich 27 krajach członkowskich. Nie wiadomo jednak, jak dokładnie europejscy urzędnicy sprecyzują specyfikację zasilacza, bo w teorii mogą na przykład zmusić producentów jedynie do implementacji jednego złącza, na przykład USB-C. Stanowiłoby to problem dla Apple, ale innych nie dotknęłoby tak mocno, ponieważ standard ten już jest powszechnie stosowany w smartfonach i tabletach z Androidem i nie tylko. Wspólna ładowarka jest bardzo potrzebna, gdyż nie tylko przyczyni się do zmniejszenia produkcji elektrośmieci, ale też ułatwi życie konsumentom. Do 15 sierpnia, odwiedzając aplikację Mój T-Mobile, możemy aktywować bonusowe 3 GB internetu, dzięki któremu wycieczki w nieznane nie będą już takim obciążeniem dla naszych pakietów internetowych. Prezent można odebrać także poprzez wysłanie SMS o treści HF na bezpłatny numer 80800. Bonus zostanie aktywowany w ciągu 72 godzin. Dla użytkowników Mix oraz na kartę pakiet jest ważny przez 7 dni. Natomiast osoby posiadające abonament będą mogły korzystać z prezentu do końca cyklu rozliczeniowego. Wsiadasz do samochodu i nie możesz zdecydować się na konkretną playlistę. Jeśli tak, to niebawem w wybraniu tej najlepszej pomoże nam nowa funkcja w Android Auto. Możliwość odtwarzania muzyki czy podcastów obok wyświetlania nawigacji to dla wielu kierowców jedna z kluczowych opcji Android Auto. Dzięki niej w wygodny sposób zyskujemy dostęp do tego, czego zazwyczaj słuchamy na smartfonie. Ulubionych albumów, piosenek czy różnych podcastów. Przycisk jest wyświetlany na dole menu, tuż obok elementu służącego do sterowania odtwarzaczem muzyki lub podcastów. Wystarczy go dotknąć, aby zobaczyć specjalny ekran z sugerowanymi multimediami. Przy zakupie wybranych modeli smartfonów Asusa zupełnie za darmo możemy uzyskać pakiet serwisowy, który w przypadku przypadkowego uszkodzenia wyświetlacza uchroni nas przed koniecznością poniesienia ogromnych kosztów jego wymiany. Pakiet ten nie gwarantuje co prawda jednak bezpłatnej wymiany ekranu, ale pozwala zapłacić za to znacznie mniej, bo zaledwie 86 zł. W dodatku ochrona obowiązuje jeden rok od daty zakupu, w trakcie którego klient może tylko jeden raz naprawić uszkodzony wyświetlacz LCD. Ofertą objęte są następujące modele: Zenfone 8, Zenfone 8 Flip oraz ROG Phone 5.
Rusza sklep internetowy MSI. Na klientów czeka wiele promocji. Producent przygotował na start ciekawą promocję, z której skorzystają nawet osoby, które nie wydadzą ogromnych sum na sprzęt. Co najciekawsze, MSI podzieliło promocję na różne poziomy. Naturalnie im wyższa kwota zakupów w koszyku, tym więcej bonusów czeka na klienta. Szczegóły nie są zawiłe. Szczegółów szukajcie we wpisie na tabletowo.pl. Linki do tekstów na poruszone dziś w szorcie tematy znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam do regularnego śledzenia nas na portalu tabletowo.pl, TikToku i Instagramie, i gdzie tylko indziej chcecie. Do następnego.